Że będzie ładny efekt.
Nie, czekaj.
Będziemy mieli
Pejlo, odejdź trochę na prawo.
okazję zobaczyć, e, może nie wybuch, bo wybuchu na pewno nie będzie, ale będzie efekt, efekt ściekającej lawy po stoku i taki wulkan typu wezuwiańskiego, nie tak płaski.
E. Prawa autorskie. Ty Wezuwiusz.
Kamil, nie
Dobra, to ja będę tego.
I on
A i mi też można kręcić, bo się nie chcę dostać, bo gdzie jebał.
popękało, bo jest świeże.
Tylko mi się ręka trzęsie.
Wyrwał, przesuń się.
Ale jest dobrze nawet.
No.
Pan się boi.
Kto to wymyślił?
Czekaj.
Czy to będzie strzelać? Odejdź stamtąd.
dziesięć metrów wyrwał.
Może za dużo tego. Boże, lawa.
Pieta dena!
Archie, odejdź.
Dawaj na
Typowy wulkan. Ale mało lawy. Dobra, na buty go.
Nie, zostaw, ej. Kamil, proszę odejść stąd.
Biednej.
Proszę stąd odejść.
<laughs>
A czy by pela?
Dobra,
Dobra, trzeba ugasić.
Nasikaj na to.
Ale mało.
A nie było, a będzie, nie ma lawy?
To jest, tu.
No właśnie lawa są dookoła też.
Odejdź.
Jest i chodź właśnie
A mały, no. Tylko nie wyciekła nam, zobaczcie, odejdźcie od tego, żeby nie tego, nie wyciekła nam.
W środku jest lawa. Bum!
Ale się
Dobrze, no ładnie, pięknie.
A tu widać, o, lawę w środku, niech pani zobaczy.
Szkoda, że nie było samego. A odsuńcie się na chwilę jeszcze, coś wam powiem.
Dobra.
Wiecie, z czego można